Krzysiek, jeszcze jedna kwestia, ponieważ wspomniałeś wcześniej, że nie zdecydowałeś się na butlę Gasbanka. Z jakiego powodu?
E, tak jak wspomniałem, mnie taka butla wystarcza na, na dwa lata, więc Gasbank to trochę zbędny wydatek. E, druga rzecz, ta butla
Poczekaj, bo Gasbank charakteryzuje się czym?
e, możliwością tankowania z, na stacji, tak? Stacji benzynowej, czyli teoretycznie możesz podjechać pod dowolną stację, e, podpiąć się pod dystrybutor, zatankować, zatankować gaz.
Mhm.
Znaczy rozwiązanie jest świetne, tylko cena, tak?
A, okej. Samej butli.
E, tak, sama butla jest, jest stosunkowo droga.
A to jest jaki przedział cenowy, bo jeszcze nie wiem tego.
E, Wiesz co, już w tej chwili nie pamiętam, ale to jest około tysiąca złotych za, za butlę chyba z zaworem tankowania, coś, coś koło tego.
No to dobra. I to teraz szybko weryfikujemy twoją decyzję, bo ta butla kosztuje?
Wiesz co, czterysta do czterystu pięćdziesięciu złotych.
No i
Już nie pamiętam, czy jakiejś promocji nie złapałem, ale coś koło tego.
wszystko robi się zasadne. No dobra, słuchamy cię dalej.
Kolejny plus tej butli, ona waży tylko pięć kilogramów.
Okej.
Naprawdę to jest, to jest duża różnica względem jedenastu kilogramów zwykłej butli. I to, co najbardziej mi się w niej podoba, po podświetleniu,
No kurde, nie wierzę. Krzysiek, ty masz przezroczystą butlę.
tak jest. Rewelacja dla mnie, tak jak mówię, no to jest, to jest butla użytkowana około miesiąca gdzieś w podróży. Do grzania wody, do gotowania, no widzę, że jeszcze mam dwie trzecie, tak więc raczej w tym roku nie muszę się martwić jej, jej nabiciem.